Bardzo ważny mecz dla obydwu zespołów. Widzew na pewno chce uciec ze strefy spadkowej po ostatnim zwycięstwie z, z Riviery Gdyni nad Bydgoszczą. Na pewno jest sytuacja tam na dole tabeli trudna, dlatego trzeba się spodziewać. My musimy cały czas, my myślimy cały czas o walce o szóstce, dlatego ten mecz będzie bardzo istotny dla obydwu drużyn i musimy być bardzo dobrze skoncentrowani. I faktycznie, jak sobie przypomnę, mecz, który graliśmy z Widzewem u siebie, męczyliśmy się do czwartej kwarty bardzo mocno, przegrywaliśmy nawet kilkunastoma punktami, no u siebie żeśmy ten mecz przepchali, ale takiej sytuacji jakby być nie może na parkiecie przeciwnika.
Trener Wierzbicki już pokazał tutaj, że były dziewczyny dobrze przygotowane taktycznie do naszego do, do spotkania z nami, więc tam we własnym terenie, w własnej hali na pewno będą chciały odnieść zwycięstwo i zdobyć dwa punkty, tym bardziej my musimy być mocno skoncentrowane.
W Widzewie nie ma może jakichś powalających nazwisk, ale jednak te zawodniczki tworzą zespół, który walczy prawie ze wszystkimi.
Tak, nie ma problemu ze zdobywaniem punktów, także myślę, że tutaj jest to zespół dość dobrze zbilansowany. Dwie Amerykanki podkoszowe, szczególnie Kruk tutaj stanowi duże zagrożenie, bo i zagra tyłem do kosza i rzuci z, z półdystansu, jak również jest silnym punktem obrony. Duża masa. Także druga Amerykanka może trochę mniej groźna, jeżeli chodzi o zdobywanie punktów, ale również to, to jest ponad metr dziewięćdziesiąt wzrostu. Także te Polki obwodowe jak zaskoczą, Pawlak, która zawsze nam robi dość dużą krzywdę, jeżeli chodzi o rzuty za trzy punkty. Także musimy być bardzo dobrze przygotowani mentalnie na ten mecz i, i świadomi tego, że jeszcze mamy o co walczyć.